Ojeny, kto tu tak zaśmiecił? Pełno tu papierów. Po prostu nie wiadomo, jak ktoś coś takiego można zrobić.
To ja!
Czyja to sprawka?
Masz jakiś problem?
To nieekologiczne tak śmiecić. Przecież to zatruje naszą planetę.
I co z tego?
Buga, buga. Brać ją!
Aaaa!
Co wy robicie?
Zawiązujemy cię, bo zaśmiecasz naszą piękną planetę Ziemię.
Ale dlaczego? Ja nic nie zrobiłem strasznego.
Tak, wysypałeś śmieci. One się nigdy nie rozłożą.
Buka fanka, buka fanka.
Mamy cię, zły człowieku!
Co wy robicie, wariaci? Odwiążcie mnie! Odwiążcie mnie!
Nie, bo zaśmiecasz tutaj wszystkie tereny piękne.
Już nie będę, ale nauczcie mnie, jak to robić!
Dobrze.
Dobra.
Musisz pozbierać te śmieci.
Dobrze, ale odwiąż mnie! O. I co mam teraz zrobić?
Tutaj musisz wyrzucić makulaturę.
Co dalej?
Tutaj tworzywo sztuczne.
Co dalej?
Tutaj szkło kolorowe. A tutaj tą siatkę foliową.
Wszystko już wiem! Dziękuję bardzo!